Siemano widzowie, w tym odcinku pokażę wam kolejnego X P glitcha, także zachęcam do oglądania. Wy zostawcie jeszcze suba na tym kanale, łapę w górę pod odcinkiem i wbijajcie na mojego Discorda, link macie w opisie, tak samo jak kod do mapy, na której dzisiaj będziemy robić glitcha. Także musicie go wpisać sobie w tym miejscu z poziomu lobby, kliknąć graj, gra prywatna i lecimy. Także zanim się gra załaduje, to jeszcze wam powiem, dlaczego gram na innym koncie, bo dużo osób też się o to pytało w komentarzach. Po prostu dlatego, że jak na swoim głównym koncie już wykorzystam limit expa, no to nie ma sensu, żeby nagrywać glitche z, tam, z tego konta w tym samym dniu, no bo wtedy no nie będziecie widzieć, ile można właśnie dostać expa z tego glitcha. Także jak się załadujemy na tę mapę, tutaj mamy taki znak zapytania, klikamy go, następnie idziemy do czerwonego skarbca i wpisujemy kodzik siedem, trzy, jeden, klikamy Enter Code. Następnie przechodzimy tutaj i tutaj robimy emotkę. Następnie podskakujemy. Idziemy maksymalnie tutaj do tej strony, znowu podskakujemy, przeniesie nas do takiego pomieszczenia. I tutaj stąd musimy sobie przeszukać lamę. A następnie tą lamę, która nam wypadnie, tutaj klikamy reward. Ok, klikamy reward i powinniśmy dostać teraz expa. Jak widzicie, leci go osiemnaście tysięcy. Jeszcze raz wchodzimy sobie do czerwonego volta. Podchodzimy tutaj i mamy tutaj taki wykrzyknik. Przytrzymujemy ten guzik. Jesteśmy przy takim prezencie i teraz jego musimy rozwalić. Trochę może to zająć. Ok, rozwaliliśmy go i dostajemy kolejnego expa. Też dziewiętnaście tysięcy. Także ja już dziękuję za oglądanie. My widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.